No, siemanko kochani, witam was z powrotem na wodzie i na kanale, <laughs> jak zwykle. Co chciałem powiedzieć? To u mnie normalna norma, połowione. Co chciałem, kochani, powiedzieć? Już zauważalnie zbliża się jesień. Pomału u mnie, przynajmniej nie wiem jak u was, ale u mnie temperatury spadają gwałtownie. No rano dzisiaj było osiem stopni tylko. Także już trzeba pomalutku się szykować na grubszego zwierza. Teraz pokażą się już te naprawdę grubsze okonie. To już jest koniec sierpnia, wrzesień i wtedy proponuję, kochani, przede wszystkim zwiększyć kaliber przynęt, jeżeli ktoś łowi tymi mikrusami i tak dalej. Oczywiście taką też można złowić, ale ja nie mówię o łowieniu przypadkowym, tylko sukcesywnym, zaplanowanym łowieniu trochę większych. Tak jak widzieliście w wielu moich starszych filmach yy, na jesieni, może na jesieni, jeszcze przed jesienią, końcówka lata, ja już łowiłem duże okonie na swoje ulubione Fish Huntery dziesięć i pół centymetra, siedemdziesiąty pierwszy numer i one fajnie działają, ale nie muszą być te dziesięć i pół, bo ja łowiłem to różnymi, pokazywałem wam wiele różnych predatory, Fish Huntery, te dziewięciocentymetrowe, osiem czy dziewięć centymetrów one mają, one bardzo dobrze się sprawdzają i polecam je mieć, bo na grubszego okonia i szczupak też chętnie w nie wali. Także do połowy października przynęty osiem trzynaście centymetrów. No jak wiecie, czym ja łowię, ja to mam swoje ulubione tam drunkbaity, fish huntery, predatory i na tego typu przynęty łowię. Tak. Ja, ja, ich weiß, ich, ich, ich fange nicht. Ja, okej. I dlatego, kochani, yy, <laughs> wybili mnie z pantałyku, bo karpiarze krzyczeli, że i tu łowią, więc musiałem wytłumaczyć, że ja tu ryb nie łowię. Yy, także warto już się przy, przygotowywać, trochę zwiększać kaliber yy, rybek na rybki. No jeszcze już niedługo też wyruszę na sandacze, no ale u mnie jeszcze póki co szczupaki mają dzioby zamknięte, bo no tak to byłby jakiś przyłów nawet. Na ośmiu dziewięciocentymetrowe przynęta tu wiele szczupaków nałowiłem i wiem, że uderzą. Na razie jest spokój, nie są aż tak aktywne chwilowo. One lada moment zaczną i zobaczycie na filmach będzie dość sporo takich fajnych szczupoli. Także no wtedy się przełożę na szczupaki, będę jednocześnie łowił i szczupaki, i ładne okonie. Pokażę wam dokładnie, jak to robić. Zresztą, kochani, to wszystko, jeżeli ktoś potrzebuje na przykład o szczupakach czy o koniach, tak jak, jak mówiłem, macie tam na początku filmu Po to napisałem poradniki, bo ja już, tak jak mówię, na przykład ganiam teraz za okoniami, bo bardzo lubię ganiać za okoniami. Potem będą i szczupaki, i okonie razem i w pewnym momencie będą i szczupaki, i mówię, i okonie, i sandacze. Też będę łowił je razem, także okonie <laughs> cały czas mają przegwizdane. No ale tak to wygląda samo życie. Tak, tak, no tak będziemy łowili dalej. Także tak jak powiedziałem, przygotujcie się już, jeżeli już wam temperatury spadają, woda się będzie robiła coraz bardziej chłodna, odżyją już naprawdę takie większe rybeczki. No, zależy jakie tam macie tam w waszych okolicach, jak tam jest. Z tego względu, że no, na różnych szerokościach geograficznych róż, różnie to datami. Ten rok mamy tutaj przekichany, tak jak ja tutaj u siebie. Cały rok praktycznie to gwizda, to pada, przyjdzie fa, przyszła krótka fala upałów powyżej, dobrze powyżej trzydziestu stopni, potem momentalnie spadło w dół, skoki ciśnienia w ciągu dnia nieraz jest po dziesięć hektopaskali, także w te ryby to też trzeba trafić. No, łowię, bo łowię, ale powiem wam szczerze, że muszę się dobrze nagimnastykować, żeby, żeby połowić. No naprawdę trzeba dobrze kombinować jak koń pod górkę, żeby cokolwiek złowić, to niemniej jednak można połowić. Także tak jak powiedziałem, kochani, szykujcie się na grubszego zwierza. Ja jeszcze połowię też pochodzę sobie na mniejsze rzeki. Dla każdego coś miłego, żeby było, nie tylko na jeziorze, no ale uwielbiam pływać na bellyboacie, dlatego <laughs> tak często z belki. Dobra, kochani, jakby co macie pytanka, jakiego, jakieś komentarzu dawajcie, ja będę starał się odpowiadać. Jeżeli komuś akurat nie odpowiem, to naprawdę chyba, że gdzieś przegapię, bo no, mam dużo tego zapytań, także i z TikToka, i z YouTube, i w prywatnych wiadomościach, także jeżeli gdzieś kogoś przegapiłem, to na pewno nie dlatego, że nie chcę odpowiedzieć, tylko po prostu tego jest dużo. No ale będę starał się w miarę swoich możliwości odpowiedzieć każdemu. Dobra, kochani, jakby co, to pozdrawiam Was. Niech moc będzie z wami. I łowimy, łowimy, bo przed komputerem to kurwa nie chciały. Drugbajty mi pukały. O, proszę, jakie okonisko. No, uciekł. O, do Ancla poszedł sam na dołek. <laughs> Dobra, uciekaj. Niestety tutaj nie wolno żywych ryb przetrzymywać. Dobra, mówimy dalej. No, patrzcie, kochani, jakie, jakie ładne się okonie. Wiedziałem, że tu będą. Wiedziałem, że tu będą. No, uciekaj, grzbiecie.
Dobra, ciśniemy dalej. Jaki piękny garb. No chodź tu. Patrzcie, kochani, jaki ładny garb. dwadzieścia pięć centymetrów. No, uciekaj. Następny, kochani, do golenia. A, to wszystko takie całkiem przyzwoite. No ten już mniejszy od tamtych, ale też przyzwoity garbek. No uciekaj. Dobra, ciśniemy dalej. Proszę, kochani, jaki piękny garbusik. No chodź, jeszcze nie spadnij. Dziadu kalwaryjski. No, ale mi pyrga. Skacze i skacze, no. Kolejny do golenia. No, kochani. Kolejny do golenia. No, uciekaj. O, dobra. Między nogami. Aha. Siedzi. O, jaki ładny. Ale jak łyknął. Jeszcze wydostaniemy to, ale przypierdzielił równo. No, pokaż mi się tu. O, delikatnie trzeba go będzie wyhaczyć. O, go wziąć. O. No też dwadzieścia pięć ma. No, spalę, a się zjeżył. No, poszedł. Powietrze się trochę na...